Kurwa, 125 level, tak. Który, kurwa. Idź, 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 idź. Aha, oni tam będą stali jak pała. No to idź ich przyciągnij. Czy tam zamroż, czy coś, nie wiem. A, awczy, kurwa, jebaniec. Fajna gra.
Dobre zamrożenie, nie?
Widzę właśnie. O, po godzinie opóźnienia, kurwa, mi odpaliło ten syf. Tasę granaty, kurwa, rzucę, ja pierdolę. Pizdę se, kurwa, sać, ten pusza, kurwa, dał jebany. Masz już, powiedz, jak będziesz miał, czekaj. Ale powiedz, a nie rób.
No to mam.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Mam. Nie mam.
Brawo, kurwa.
Ale przyciągnięcia nie mam.
No i chuj. Później potem, jak ją zamrozić, to i tak ten mi pusza wyjebie. Czekać i wyciągnąć ją. Najlepiej jak ja bym miał dwójkę, wtedy widzieć dokładnie, gdzie ona jest i walić to gówno, nie? Poczekaj, masz już czy nie?
Tak.
Czekaj. Teraz? Kurwa, się schowała pizda. Dawaj.
Obezwładnić, a potem zabić.
Aha. No, kurwa, ja pierdolę!
Chuja tam kurwa i...
10 milionów puści, kurwa! Łap to, szmato jebana. Ja pierdolę po prostu, kurwa, rozgrywka. Pierdalaj, kurwo. Pusz, kurwa, pusz. O, kurwa, granat. Nieśmiertelni, kurwa, no. Masz coś, czy nie?
Tak.
Dawaj. Ona się... Dobra, już nie trzeba dobić, chodź.
Bijesz?
Chodź, chodź, chodź na nią, chodź. Łatwo, uciekam. I chuj. Tylko nie zdechnij teraz. To jest ten? A, to jest ten gorszy, okej, to łatwo. Niech se tam, kurwa, siedzi.
Dajcie mi zrobić swoje. Dorwę cię.
Kurwa, się pośpieszyłem z tymi rakietami. Pół... O, ja pierdol, pa, odepchnął mnie, ale ci to kurwa dużo dało.
Nie będą wiedzieli, co ich trafiło.
A łap to.
Aha.
Albo będę po prostu do niego strzelał, a ty się bij, to i tak dostaję obrażenia jakieś jest ten. Przez dasza, nie?
Lubię wal go w plecy.
Tak, tak. Gdzie chować pipka, ojej. Czy ta gra się może kurwa nie ściąć do chuja, kurwa jebanego? Ja pierdolę, chcę sobie zrobić kurwa aż laga akurat, ja pierdolę. Bi, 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 bi.
Staminy jest, więc wiesz. Dobra.
<laughs> I tak nic nie robi.
Widzę.
Obezwładnić, a potem zabić.
Brawo.
Ojej, ojej, na pałę. Ojej, to jest Łukasz, to na pałę. Nieśmiertelność, kurwa.
Za wolno.
Pójdzie się schowa tam, elegancko. Wyjdź stamtąd.
Nie mogę się kurwa ruszyć.
Dobra gra.
Żadnego ukrywania.
Wiesz co, nie bijmy go, bo to jeszcze to kurwa, wiesz, chuj. Sensę po prawej, ja po lewej wyjebane.
Nie?
Kurwa, będzie się kampił, pizda jebana.
Jedi Skywalker. Proste, ale skuteczne.
Ojej, pusz.
Omamiaj i zdobywaj.
Idź się schowaj, kurwa, kutasie. Ja pierdolę po prostu.
Nie macie szans.
Uważaj. Dobra.
Dorwę cię.
No! Chuj. Co potem by... Aha, ja pierdolę. Jeszcze kurwa lepiej.
Pewnie, pewnie.
Jedźmy na tą górkę i na razie nigdzie dalej, nie? No i pewnie i tak tam będą w środku siedzieć jak takie pipy. No oczywiście, że tak, kurwa. Więc ja pierdolę po prostu, chuj. Ten se będzie z blokiem stał, kurwa. Zesraj się tam jeszcze, ja pierdolę. Nie wiem, albo podchodzimy po bokach, albo kurwa stoimy, mam wyjebane przez parę minut. <laughs>
Ja sobie poglądam YouTube'a.
Niezbyt kurwa, chyba że masz na drugim monitorze coś, tam rusz się co chwilę, nie?
Mhm.
Jeżeli patrz, że już nie dostał przypadkiem. Tej pipy, kurwa.
Drażni mnie twój brak wiary.
Obi-Wan mnie zabije.
Ty możesz kiedyś naprawić ten swój zjebany mikrofon?
Nie, nie mogę, kurwa, nie moja wina, że zjebany chuj. Nie wiem, kurwa, co ty słyszysz nawet, chuj. Ej, uważaj, uważaj, podchodzi od prawej.
Nadupcanie.
Nie, dobra, cofnę dupę.
Mhm.
Pieseł jest po lewo, kurwa. Zjeb pierdolony. W lewo gdzieś poszli na otwarty ten. No uważaj, że blisko poszło, ten cię wyciągnąć może, uważaj, uważaj, uważaj. Dobra. Jest pipa jedna. Nie działa nic ta kurwę, no pewnie, że nie.
Nadzieja cię oślepi.
Może psa rozpierdolmy, chuj. No, kurwa, mogę się łaskawie ruszyć, pierdolona kurwo. Żyjesz? Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, dobra, idę tam.
O chuj, widzę.
Ja sam spierdalam.
Dobra, uciekaj. Jeszcze ci kurwa pomacham mieczykiem, co się stało, głupia kurwa. <laughs> Będę ci kampić. Kurwa. <clears throat> O, super. Big gameplay, kurwa.
Wejdź jakiegoś duku.
Te. Dość średnio teraz może wyjść, wiesz?
Chuj w to.
Szczególnie jak wezmą to samo, ale chcę wziąć coś innego, ale nie wiem. Chyba żeby udało nam się zamienić miejscowami, kurwa, z nimi jakoś tam, nie. O kurwa, masz pograne. Czyli ja też. Ech, kurwa, jakiś pomysł? Chuja. Chodź od lewej.
I no.
Może na ich pozycję nam się uda dojść jakoś, chodź.
To oczywiste.
Idź, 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 idź tam, idź tam.
Nie mogę mi kurwa Chodź.
O kurwa, widzę. No i chuj.
Chodź tu.
Idę, idę, idę. No i chuj.
Weź miny moje.
Nie zdążę. No kurwa, czy ja się mogę ruszyć łaskawie? To jebany kurwa rozgrywce, ja pierdolę po prostu. Pizdę se uderz, ty głupia kurwa dziwko. Aha. Ja ci kurwa pomacham, ty kutasie, bierz mola kurwa. Ja pierdolę żyk. No si kurwa mi się ludzie dają w tej razie, ja znowu mi strzelca, nie? No kurwa. <laughs> Pierdolę. Kurwa, myślę, że jesteś na tym otwartym już i chuj. Dalej poszedłem, kurwa.
Dobra, aż na to otwarte pole tam, nie? Koło tego zamku i jebiemy ich. Spróbuję jakiegoś jednego downa ujebać i chuj tam. Pusza mi daj, kurwa, głupia dziwko.
Chodź do niego.
No nie, chodź, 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 bi, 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 kurwa. S! S! Jeśli ci kurwa pomacham, co jest, kurwa? S. I chuj. Twoja stara, kurwa. Nic. Jakby coś miało działać w tej grze, kurwa, człowieku. Co jest, kurwa? Machu, machu, co jest, kurwa? O, nic nie dostał, nic, pewnie, że nic. O, to też nie działa, po co, kurwa? Co jest? Szmula, co jest? Szmula, szmula, kurwa, co jest? You just bad, you just bad. You just bad. O, oje, odepchnięcie o kilometr. Gdzie on jest? Kurwa mać. Dlatego nie bierzesz mocnego pusza na takie mapy, ja pierdolę.
Moje dziecko. Uwolnij swe talenty.
O. Ginku. No nie no, od razu, no pewnie, kurwa, że tak. Pewnie, że tak. No gin ty głupia kurwa szmato, jebana, pierdolona, ja pierdolę, S, kurwa, S, machu, machu, machu. No i chuj, jebany ściek, kurwa. Ja pierdolę po prostu.